Jak się babcia dzisiaj czuje? Co? Jak się babcia dzisiaj czuje?
A reumatyzm mnie strzela w głosie.
No nic babci nie będzie. Pani Grażynko, no ile razy Grażynkę prosiłam, że jak się zamiata, to się no to dokładnie.
Przecież sprzątam, nie?
Ale ma być dokładnie już. Ach, Grażynka.
A co to jakieś święto, czy co?
Grażynka. Najpierw wracają ze szkoły dziewczynki.
Jak co dzień.
Słuchaj. Potem wraca mój mąż kochany z moim kochanym synusiem, który już od 5 lat chodzi do liceum.
Dobra, ale do pierwszej klasy.
Bo zdolny jest chłopak, chce się uczyć. No. Taki pracowity. Potem przyjeżdża ciocia Lucynka z Ameryki.
A ona po co?
No wiesz, to może przywiezie coś. Aha, jeszcze jedno. Co z tym kranem?
No przecież dzwoniła!
No ciocia dzwoniła. No dzwoniła po hydraulika i co? 2 tygodnie jest zepsuty kran.
Jak dzwoniła, to dzwoniła, pewnie przyjdzie dzisiaj.
Dobra. Moje córki. Jak dziewczynki było w szkole? No, jak było w szkole?
Nie fajnie.
Dlaczego?
Buty przebrać.
A czy czuć? Co tak czuć tak tym?
A to koledzy palą.
W szkole palą. No dobrze, usiądźcie sobie, ja wam dam.
A co dzisiaj jemy?
A, no jak to co? No pomidorowa wasza ulubiona.
Ale ja nie lubię.
Ciocia Lucynka!
Nie Lucynka, tylko Lucy.
Tak.
A w Ameryce to się butów nie przebiera?
Tak, usiądź sobie, ciociu. Koło babci sobie usiądź, babcia gościna, babcia jak zwykle. O, moi chłopcy, tak. Mój mąż.
Moja kobieta.
Tak, kochanie, podam ci krzesło. Odsuń się. Proszę. Tak. Podam wam zaraz zupki, ale będzie dzisiaj cudownie.
Barany! Zajadamy się.
Matko Boska Częstochowska, co wy robicie?
Weź się, mamo. Nie stresuj mi tu chłopaka.
Jeszcze to, nie palą to katastrofa! My wam tu coś zaśpiewamy. Małe gnojki, aby dorosłymi być palą, bo faja w ustach daje prym. A to kojarzy im się z tym, że mogą nad rówieśnikami przewagę zdobyć, a sztachu często widzi się niepomiernie wyższy gest. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal papierosów, nie pal, nie pal, nie pal. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal, bo będziesz kaszlał i będzie ci źle. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal papierosów, nie pal, nie pal, nie pal, mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal, bo będziesz kaszlał i będzie ci źle. Dusze.
Przyszłam przykręcić kolanko.
Do roboty!
Zaraz.
Dawaj, dawaj!
Dobra, śpiewam dalej. Duże gnojki, aby dorosłymi być palą, bo faja w ustach daje prym. A to kojarzy im się z tym, że mogą nad rówieśnikami przewagę zdobyć, a w sztachu często widzi się niepomiernie wyższy gest. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal papierosów, nie pal, nie pal, nie pal. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal, bo będziesz kaszlał i będzie ci źle. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal papierosów, nie pal, nie pal, nie pal. Mówię ci, nie pal, nie pal, nie pal, bo będziesz kaszlał i będzie ci źle.
Tatusiu, gdzieś nie tak popielnika.
Ale kochanie, nie martw się, ja to rzucam.
Wnuczuś, będę się za ciebie modlić.
Nie!
W życiu nie zapaliłam ani jednego papierosa. I wyglądam tak. Rzuć palenie, wybraj zdrowie!
Tak jest.
Amen.
Podziękujcie brawami.